Witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Assassin's Creed Unity. Ja trochę pędzę przez tą grę, mamy tych odcinków już spędzony jestem. Mam ochotę porobić trochę tych znaczników. Mamy ich dużo. Naprawdę, więc tu mam jakieś misje, chcę poekspić trochę, bo mamy problem, nie? Za mały poziom i potem są problemy, że misje mi nie wychodzą. Więc ruszymy trochę, wiecie, po jakieś tam misje porobimy i zobaczymy, co będzie dalej. Głośno tutaj na tym dziedzińcu. To jest...
Mais qu'est-ce que j'ai pu faire qui justifie ça?
Dobra, jest to jakieś zabójstwo, będziemy bawić się w to. Ciało Paula Teragona nosi wyraźne ślady przemocy. Zwłoki są posiniaczone, ramiona i nogi połamane.
Oh, monsieur, je suis folle d'angoisse. Qui a pu faire une chose pareille? Il n'avait pas un seul ennemi. Tout ce que je sais, c'est qu'un article de la Gazette a paru beaucoup le troubler.
Mhm. Czekajcie, bo tu coś jest. A, to już mamy zrobione. Na drzwiach wymalowano krwią rzymską cyfrę 2. Okej. Mogę już oskarżyć ją, żonę. Ale żona trochę dziwne, nie? Kolekcja średniowiecznych narzędzi tortur zaaranżowana w formie wystawy. Niech zniknie, bo chcę przeczytać. Dom Terdona, historia Francji, tom czwarty. Cztery zdania zostały podkreślone. Bóg wie, kto jest zły. Bóg wie, kto nurza się w grzechu. Nieszczęście spadnie na każdego, kto ośmieli się nas potępić. Niech będzie powszechnie wiadomym, że wszyscy, którzy się nam sprzeciwiali oraz ich potomkowie ucierpią z ręki Boga. Jakub de Volé. Okej. Co to daje? Nie wiem. Narzędzia tortur. No, rusz się, ty kurde, informacje. Kolekcja średniowiecznych w formie wystawy.
Przedmowa autora. Wiele rodzin zmieniło nazwiska, w ten sposób schroniły się za kurtyną anonimowości, unikając gniewu swych ofiar i ich potomków. Na razie nie mam żadnego pomysłu. Dom Tarragona, gazeta. Czytelnicy, niech w tej epoce zmian Francja nie zapomni o swojej historii. Ostateczny kres francuskiej inkwizycji nastąpił ponad 100 lat temu, 100 lat temu, ale potomkowie inkwizytorów żyją i są wśród nas. Cofnijmy się w przeszłość i przypomnijmy sobie tych trzech okrytych niesławą oskarżycieli, przedstawionych na naszej rycie od lewej do prawej. De Nogareta, de Mariniego oraz de Parisa. Tych trzech łatwo rozpoznać po medalionach z numerami, które nosili z dumą i które odzwierciedlały ich świętą pozycję. Dziś wiemy, że niektóre z ich dzieci zmieniły nazwiska, by uniknąć odwetu. Tu w Paryżu udało nam się odszukać potomka Filii de Mariego. Jest nim dobrze sytuowany kupiec Bernard Grimary z Ile de la Cité. Uczynił nam ten zaszczyt i przyjął w swym domu przy Rue des Maroeo 6, gdzie mogliśmy podziwiać jego kolekcję narzędzi tortur oraz fotel nabijany kolcami, które zaprezentował nam jako swoje rodowe skarby. Czyli ktoś mu o tym pobra, dobra. No jest jeszcze gdzieś coś musi być. Coś, czego jeszcze nie widziałem. O, tam się zrobił jakiś ten. Nowe miejsce do sprawdzenia. Bo tu są inne jeszcze miejsca, o kurde. To tak nie jest.
De quoi peut-il s'agir? Ce n'était pas moi. Je le jure sur mon âme.
Dobra, mamy już coś tam wiemy. O, tu coś jest. Nie, myślałem. Dobra, u góry coś jest. Dom Grimiałego. Kolekcja oczywiście, forma wystawy. Forma wystawy.
Ton aide serait utile.
Co tu się dzieje?
Ciekawe, czyli on dołączył do mojej sesji, żeby mnie wziąć. Zajebiste. Ty, ktoś jeszcze tu leży. Ktoś gra w Asasyna aktualnie. Błagam, list od Tarragona. List od niego. Błagam, bądź ostrożny w swoich wypowiedziach. Dopiero co doszły do mnie jakieś plotki o kobiecie, która twierdzi, że pochodzi z rodu de Molaya i węszy w różnych archiwach. Może i minęły stulecia, ale nienawiść bywa czasem bardzo pamiętliwa. Kobieta. Mhm. Zwłoki. Podobnie jak w przypadku poprzedniej ofiary, to ciało też pokrywają głębokie rany, połamane kości przebiły skórę. Martwa ręka ściska naszyjnik w kształcie klucza. Możliwe, że... Czekaj, martwy. Naszyjnik w kształcie klucza. Okej. Tajemniczy klucz, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, zaraz to ogarniemy, nie? Tutaj jest oczywiście wystawa. Jeszcze coś tu jest w domu Greeniego. O, jest rzymska, litera 1. Mogę tu sprawdzić teraz to, co robię? Bo teraz zobaczcie. List tutaj jest. Błagam, bądź ostrożniejszy. Jest jakaś kobieta. Co nie... Demolay, zobaczcie. Tutaj jest księga. Bóg wie, nie ośmieli się potępić. Ucierpią z Molay, a kobieta była z Molay. Gazeta. Ne. Dobra, coś już wiemy. Ciekawe, coraz więcej wiemy. To mam ogarnięte. Musimy tam wrócić i zobaczyć. Nie wiem, tak wiecie, pobawimy się ze wszystkim. Nie chciałem, pomyślałem, czy będzie trzeba to dzielić na serię, te wszystkie tutaj dodatki, które są, ale jak widać, one już są w grze tak zrobione, że nie, <laughs> nie podzielę ich, nie? To jest jakiś list jeszcze ważny. List, częściowo spalony list. Drogi Teragonie, coraz częściej mam wrażenie, że jestem obserwowany. Nie wątpię, że to przez nieostrożne ujawnienie naszych prawdziwych personaliów w tym głupim wywiadzie, którego udzielił BG. Co za bezmyślny kretyn. Pewnie mu się zdawało, że już nikt nie pamięta. Pilnuj się, stary druhu.
Co za SMS tu dostaję? Już myślałem. I teraz on po kolejny domek pokazał. To się wszystko kupy musi zacząć trzymać. Wszystko się trzymać zaczyna. Jezu, ta kobieta tu była, a nie była?
Vous osez venir dans mon immeuble?
Je ne me sens pas très bien.
Proszę.
Je crois que je vais rentrer.
Mamy tu dużo misji, dużo zabawy. Ja chcę się pobawić tymi wszystkimi questami ogólnie. Tym, co mamy, więc będziemy się bawić. To co, wystawa? Są wszyscy. Ta, wszyscy tutaj są. A kim ty jesteś?
Une femme vient d'essayer de me tuer. Moi, j'ai réussi à la blesser, mais elle s'est enfuie. Elle s'est emparée d'une dague, un héritage familial. Je la lui ai prise et j'ai frappé. C'est son sang que vous voyez là.
Okej. Coś jeszcze? Krew. W kierunku schodów. To jeszcze jakiś trop jest.
Elle a fui par là. Voyez les traces de sang.
Aha, bo to są te ślady. Walka jest zajebista, jeżeli się ją ogarnie, nie? Dobra, bo ja już... Ślad.
Je te vengerai, mon ami. Ça ne me dit rien qui va.
To jest ciekawe, nie? Ktoś tutaj, kurde... O, jest ręka.
Ils étaient fiers des actes de leurs ancêtres. De vils tortionnaires. Ils étaient fiers des actes de leurs ancêtres. De vils tortionnaires.
Dźgnęła mnie. Poczekaj, bo tam jest jeszcze jakieś miejsce do odwiedzenia chyba, nie? Nie, już wszystko odwiedziłem, nie? No to ona, no bo co innego? No to ona jest. No kurde, dogoniliśmy ją po krwi, chciała kogoś dźgnąć. Oskarżamy ją.
Ils étaient fiers des actes de leurs ancêtres. De vils tortionnaires. Leurs ancêtres ont décimé l'ordre des Templiers. Ils méritaient tous une mort horrible.
Udało mi się? Powiedz, że się udało. Bo ogólnie to jest bardzo fajne, bardzo ciekawe, nie? Moim zdaniem osobistym.
Vous n'auriez pas dû me faire jeter ici. Je redressais un tort ancestral.
C'était à la portée du premier imbécile venu, semble-t-il. Enfin, prenez une arme, vous l'avez mérité.
No i pięknie pieniążki, ale jakąś broń dostajemy, nie? Nie! Fuck you. <laughs> Ale dobra, mamy tu dużo misji, mnie ciekawi, nie? Polećmy tam. O, długi obuch, dobra, czyli jednak dostałem broń.
Un beau panier de crabes cette fois, hein?
Wiecie, odblokujemy trochę broni. Co tutaj jest? Co to jest obok? Kolejna sprawa, ale jakieś zagadki. Spokojnie, my jesteśmy na razie doświadczonym uczniem. A właśnie, mamy te punkty. Jeszcze za mało, żeby tak bawić się. Tu coś jest w ogóle? Właśnie, tylko gdzie to jest? To jest kurde pod ziemią, nie? Nastrzelam, że pod ziemią to było. Pięknie tam tutaj karać ich można wyśmienicie, nie? Assassin's Creed Unity. Zawitamy tutaj na dłuższy czas. Robiłem ogólnie ankietę na kanale, nie wiem, ktoś mógł zobaczyć już. O tym, co brakuje na kanale. Wygrywa jak cholera strategię. A ja właśnie zawsze kochałem strategię, tylko wiem, że przestałem je robić. Przestałem je nagrywać. Trzeba będzie do nich wrócić. O.
Dobra. Zbieram te punkty, bo wiecie jak to jest. Skrzynki, punkty, wszystko. Ciekawe mnie te misje, co są tutaj. Dlatego tak idę w ich stronę, bo trzeba je zrobić, nie?
Ici, mon frère.
Polecą głowy.
Prépare-toi, mon frère.
A dawaj, spróbujmy. A czekaj, a jak... Nie, myślałem, że to wiecie, się zrobi. Ale tak nie działa, jak ja myślałem, że zadziała. A, na górze są misje. A co tu jest? Moje kontrakty? Co to jest? Patrzcie, mogę zaprosić graczy do gry. Bez beki. Dobra, ja pójdę do góry zrobić, zobaczcie misję jakąkolwiek z tych tam od nich. Czekaj, co to jest? Co to było? Profil klubu. Czym jest członkostwo w klubie? Będąc członkiem możesz zdobywać nagrody. A stwórzmy klub. Co tu jest? Co ty pierdzielisz? Dobra, zróbmy tak. No chyba was pierdzieli, nie? Kos. Zróbmy kos.
Kos 2, kurde, utwórz ten klub. No, dupa, dobra. Nie robimy tego klubu, no bo widzę, że tutaj... Chciałem Kleidos, dlaczego Kleidos teraz się zastanowicie? Bo taką miałem kiedyś nazwę. Taką miałem kiedyś nazwę mojej drużyny w lidze. Jak jeszcze się grało 400 Treeline. I to było tak... To jest wyposażenie, dobra. Gdzie jest ta misja? Jeszcze wyżej? Tak. Zlikwiduj 4 kapitanów. Dawaj tą misję. Dobra, misję. A poczekaj, a możemy wziąć więcej misji? Wziął od razu dwie. Czy ty możesz współpracować ze mną? Czy mogę wziąć dwie misje? Aha, to nie. <laughs> Czyli jednak nie. Czyli muszę jedną zrobić, wtedy mogę kolejną. Bo mnie tak ciekawi, czy to są nieskończone misje, czy to są misje, wiecie, że ja je zrobię i już ich nie ma. Dobra, muszę tak jakoś zejść tak, żeby się nie zabić.
Encore lui? Pas d'inquiétude.
Où est ton argent? On contrôle tous les...
Dobra, mam tam zabić kolegę. Zabijmy.
J'ai pourtant bien entendu.
To nie miało tak być.
A l'air vilain.
Nie na tej zasadzie chciałem robić tę misję, tylko mi się po prostu...
Royaliste, de quoi m'accusez-vous, au juste?
Zrobiła się jazda po prostu.
Réponds à mes questions, bon Dieu!
Ale dobra, nie jest źle. Kapitani szajki. Wiecie, ja się muszę wczuć też w tego asasyna, muszę wczuć się w tę misję. W to, jak się w tą grę gra, nie? Bo ja tak naprawdę gram, bo gram, nie? Ale to tak śmiesznie czasami się czuję, jakbym nie był w tym asasynie. Gdzie każdego asasyna miałem taki czas, że przegrywałem bardzo dużo godzin.
Z tym mieczem od razu inaczej się walczy. Ja jestem asasynem, który po prostu się wpierdziela w przeciwnika i go zabija, nie? Ja i asasynowe ciche granie.
Ah, mon ami, bonjour.
Il se passe quelque chose?
Non! Meurs! Tu n'iras nulle part!
Powiedzmy, że to zrobiłem po cichu, nie? No bo jacyś sojusznicy to mi pomagali, to jest w ogóle fajne. Mamy leków, nie mamy. Trzeba będzie do sklepu wskoczyć. Gdzie my idziemy? Tam, a tu jest shop, o. Trzeba leki kupić. Ale walka jest przyjemna. Zmieniłem broń, bo tą... Za słabo biłem tym włócznią, a za wolno nabiła, wiecie, o co chodzi. Wolałem szybszą broń i dobrą, nie? A nie jakąś, która tak idzie, bo nie idzie.
On vous saura.
Vous vous cachez derrière des paroles révolutionnaires. Vous n'êtes que des bouchers.
No. Nie będą mnie wkurzać tutaj. Ludzi tutaj szkalować.
L'odeur des rues doit être moins forte là-haut.
Jestem doświadczonym już uczniem, świetnie.
Bienvenue dans ma boutique.
Ale mam mało pieniędzy, widzicie? Więc prawie nie mamy tych pieniędzy. Co ja chciałem? Umiejętności zobaczyć na niewidzialność, zdrowie, walka wręcz. A, sekwencję piątą muszę ukończyć.
To by się przydało. Bo mi tutaj to przeszkadza, że ja nie daję rady. Dobra, od razu będziemy mieli granaty ogłuszające. Ty, ale naprawdę nie mamy pieniędzy. Jak ja mam tu zarabiać? Czy to będzie pierwszy asasyn, gdzie nie będę miał pieniędzy?
Encore un désordre public. On contrôle tous les ponts. Tu n'as pas le choix.
Non, pas de ça. Tout le monde paie.
Les rues ne sont pas sûres.
Bez beki, nie. Żeby nie gadali więcej. Nikomu nie powiedzieli, że zabił ich duch po prostu. No dobra, i co teraz? Jak zrobiłem tego questa? No i pięknie. 500 hajsu. Przyda nam się. A jak tam questik? Tak, czyli został nam jeden tam. I mogę się tepać szybką podróżą. No świetnie, tylko to loading jest tak długi, że czasami to jest straszne, nie? Tyle się dzieje w świecie gamingu. Tu Assassin's Creed Valhalla ma achievementy, tutaj Mirage wychodzi, tutaj Red Dead Redemption na PC. Tyle rzeczy się dzieje teraz w gamingu, że ja nie mogę opanować się, kiedy ja w to wszystko zagram. Ale teraz żegnam was, do zobaczenia. Cześć!